Zbliża się 70. rocznica wybuchu powstania. I czy uważa Pani, że to była słuszna decyzja?
Moim zdaniem, może to, co powiem, nie będzie się wszystkim podobało. Nie, to było z góry wiadome, że to będzie przegrana. Po prostu nie, w tym czasie nie byliśmy w stanie wygrać z taką potęgą, bez wsparcia.
Bardzo dużo ludzi zginęło, więc z tej perspektywy no tak generalnie też za dużo nie wywalczyli, ale jednocześnie wywalczyli bardzo dużo, bo pokazali, że nie chcemy się poddać.
Ja jestem warszawianką z dziada pradziada i twierdzę, że każde powstanie ma w sobie jakąś nutkę prawdy i to powstanie na pewno było nam potrzebne. Dzięki temu ja żyję i moi znajomi mogą żyć w tym mieście, tak?
Nie, moim zdaniem nie była słuszna.
A dlaczego?
No bo nie była słuszna, no nie była potrzebna. W ogóle, w 100% nie była potrzebna u nas w Polsce.
Mi się wydaje, że słuszna i dlatego ją tak przypominają często.
Teoretycznie jakbyśmy wygrali, to tak. A że dostaliśmy baty i nikt nam nie pomógł.
Ciężko mi powiedzieć. Powiem szczerze, że chyba skoro jest jak jest, to chyba słuszna.
Co, decyzja, czy warto było walczyć? Zawsze warto walczyć o swoje prawa.
Słuszna decyzja czy niesłuszna?
Decyzja niesłuszna, natomiast bohaterom należy się cześć i chwała na wieki.
Ja uważam, że to co oni zrobili, to już abstrahując od słuszności tej decyzji, to jest coś pięknego, bo oni chwycili za broń, ludzie często młodsi od nas, ludzie w liceum, w gimnazjum, chwycili za broń i walczyli dla swojego państwa, dla wyższej idei, dla czegoś, co tak naprawdę w ich głowach w ogóle nie musiało istnieć.
Historycznie rzecz oceniając, nie do końca była to decyzja uzasadniona, ale jednocześnie można się wczuć i zrozumieć w to, że w tamtych okolicznościach ludzie chcieli walczyć i uważali, że to było słuszne.
My, którzy urodziliśmy się, nie doświadczyliśmy tych czasów, nie powinniśmy tego oceniać.
Chyba nie ma sensu już w tej chwili zastanawiać się nad tym, czy to było słuszne, czy niesłuszne. Było to 70 lat temu, stało się. Po prostu musimy przejść nad tym do porządku dziennego i tak jak mówię, no, odnosić się do tej całej sytuacji z szacunkiem.
Warszawiacy pokazali, na co ich stać, że nie dadzą się tutaj okupantowi, prawda? I że jednak drzemie w nich ta chęć walki o swój kraj i o swoje miasto.
A sposób uczczenia tego dnia będzie 70 sekund zatrzymania i ciszy. To jest dobry pomysł? Czy może troszkę tego za dużo? Może nie powinniśmy tak się ze wszystkimi okazjami i wszystkimi świętami obnosić i takie bardzo świętować, celebrować?
Uważam, że jest wiele okazji, które są celebrowane kompletnie niepotrzebnie, albo nawet jeżeli nie niepotrzebnie, to ze zbyt wielkim rozmachem. Wobec tego myślę, że te 70 sekund, które każdy z nas poświęci, mimo że jest to jednak dzień pracy, bo to chyba w tym roku jest piątek, tak? Uważam, że te 70 sekund ciszy nikomu nie zaszkodzi.
70 sekund, nie wiem, ja mam stać przy 70 sekund na przykład na ulicy, jest to głupi pomysł, ale na 70 sekund Odstąpienie od maszyny jakiejś to jest na przykład lepszy pomysł.
Ja nie przepadam za obnoszeniem się. Wprawdzie przy takim święcie no na pewno te 70 sekund nie jest niczym niemożliwym do wykonania i jak najbardziej uważam, że to się przydaje, ale wydaje mi się, że tak naprawdę jakieś takie uczczenie tego wszystkiego to się powinno mieć w samym sobie.
Nie, myślę, że niektóre kraje mają dużo więcej świętowania, także jak najbardziej powinniśmy o tym pamiętać i takie zatrzymanie minuty ciszy to jest coś, co no, przypomina ludziom o tym.
Ja wtedy będę na przystanku Woodstock i na pewno wezmę udział, tak jak rok temu, gdzie 200 tysięcy osób pod sceną zatrzymało się na chwilę, jak wszystkie koncerty się zakończyły. Wyszedł Jurek Owsiak na scenę i powiedział, wszyscy w tym momencie stali w ciszy. To jest niesamowite. Myślałem, że to jest niemożliwe, żeby tyle osób po prostu stanęło w jednym miejscu i było cicho przez całą minutę. No też pokazuje, jak Polacy szanują Powstanie Warszawskie i jakie oddają hołd powstańcom. To jest dla mnie coś pięknego.